Oto rododendron w Sarpsborgu. Chyba największy, jakiego w życiu widziałem. No niby zwykłe zielsko, ale zachwyca. No i tak wielki, tak rozrośnięty, że aż stwierdziłem, że specjalnie dla tego krzaczora nagram film. Ale nie, niesamowity. <laughs> Musiałem wyczekać na odpowiedni moment, ponieważ ludzie tutaj przychodzą, fotografują się na tle tego krzewu. No i tak, żeby nikomu nie przeszkadzać, to trzeba było chwileczkę poczekać. No a ja tylko tyle powiem. Znowu zareklamuję moje ulubione mapy, które podam w opisie. No i oczywiście galeria zdjęć tam będzie też w opisie pod filmem. Zaglądajcie w opisy pod moimi filmami.